Mamy takie zadanie. Wyznacz najmniejszą wspólną wielokrotność liczb dwanaście i osiemnaście. Jak to zrobić? Czyli musimy znaleźć taką liczbę, która będzie podzielna przez dwanaście i ta liczba będzie też podzielna przez osiemnaście. Zaczniemy sobie od rozkładu tych dwóch liczb na czynniki pierwsze. I najpierw rozłożymy jedną liczbę, potem drugą. dwanaście na czynniki pierwsze. dwanaście podzieli się na dwa, to będzie sześć. sześć podzielimy też przez dwa, to będzie trzy. trzy podzielimy przez trzy i to jest jeden. To jest liczba rozłożona na czynniki pierwsze, bo trzy razy dwa jest sześć i razy dwa jest dwanaście. Analogicznie zrobię z liczbą osiemnaście. osiemnaście na dwa to mam dziewięć. dziewięć już się przez dwa nie podzieli, ale przez trzy. I to będzie trzy. trzy podzielę przez trzy i to jest jeden. Teraz w obu liczbach skreślam te liczby pierwsze, które mi się powtarzają. Zobaczcie, dwójka i dwójka. Co jeszcze się powtarza? Trójka tu i trójka tu. I teraz tak sprytnie zrobimy. Bierzemy z tych dwóch liczb liczbę większą. W naszym przypadku większe jest osiemnaście, a z liczby mniejszej bierzemy tylko to, co nam zostało nieskreślone, czyli razy dwa. I osiemnaście razy dwa jest trzydzieści sześć. I możecie sprawdzić, że trzydzieści sześć dzieli się przez dwanaście i to będzie trzy, i trzydzieści sześć dzieli się przez osiemnaście i to będzie dwa. Teraz zrobimy sobie ten przykład. Analogicznie go zrobimy. piętnaście rozłożymy na czynniki pierwsze i dwadzieścia pięć. Już rysuję linię jedną, drugą i bierzemy się do działania. piętnaście da się podzielić przez trzy i to będzie pięć. pięć podzielimy przez pięć i to jest jeden. dwadzieścia pięć da się podzielić przez pięć i to jest pięć. I pięć podzielimy przez pięć, to też jest jeden. Teraz skreślam te, które są wspólne, czyli piątka i piątka się skreśli. I to się równa. Tutaj może zmienię kolor, żeby nam się to nie pomieszało. Przepisuję liczbę większą. Większa jest dwadzieścia pięć, a z mniejszej to, co zostało. Co nam tutaj zostało? trzy. dwadzieścia pięć razy trzy to jest siedemdziesiąt pięć, czyli najmniejszą wspólną wielokrotnością dla liczb piętnaście i dwadzieścia pięć będzie liczba siedemdziesiąt pięć.
Kolejny przykład. I tutaj mamy znowu takie liczby sto pięć i siedemdziesiąt dwa. No i rozkładamy je na czynniki pierwsze. Zacznę od stu pięciu. Tu sobie już też napiszę siedemdziesiąt dwa i narysuję obydwie kreseczki, żebyśmy to w miarę estetycznie mieli. No i zaczynamy. sto pięć podzieli się przez pięć, bo jest pięć na końcu, mogę zauważyć. Jeżeli ostatnią cyfrą jest pięć, dzieli się przez pięć. No i sto pięć podzielić przez pięć to jest dwadzieścia jeden. To dwadzieścia jeden wiem, że się dzieli przez trzy. To będzie siedem. siedem podzielę przez siedem i to jest jeden. I tu mamy już same liczby pierwsze. siedemdziesiąt dwa jest liczbą parzystą, czyli przez dwa. To będzie trzydzieści sześć. trzydzieści sześć jeszcze się da podzielić przez dwa i to jest osiemnaście. osiemnaście też się da podzielić na dwa i to będzie dziewięć. dziewięć przez trzy i to jest trzy. I trzy dzielę przez trzy i to jest jeden. I tutaj to się równa. Najpierw poskreślam to, co mi się powtarza w obu liczbach. Co mi się powtarza? Tu trójka i tu trójka i nic więcej. Większą naszą liczbą jest liczba sto pięć, a zatem przepisuję sto pięć i muszę to pomnożyć przez to, co zostało w mniejszej liczbie, czyli dwa razy dwa razy dwa i jeszcze razy trzy. To się równa. No, mnożenie jest przemienne, to może wygodniej będzie sto pięć razy dwa to jest dwieście dziesięć, sobie połączę. dwa razy dwa mamy cztery i cztery razy trzy to jest dwanaście i mogę pomnożyć dwieście dziesięć razy dwanaście. Możemy to zrobić oczywiście sposobem pisemnym, celowo to robię, żeby przypomnieć. dwa razy jeden mamy dwa, dwa razy dwa mamy cztery, teraz jeden razy jeden jest jeden, jeden razy dwa jest dwa. Podpisałam tak, że tutaj sobie to zero odcięłam, jeżeli ktoś nie wie dlaczego, w ten sposób można podpisać. Dodać, dodajemy te dwie liczby do siebie teraz i tu mamy zero, dwa, cztery dodać jeden jest pięć i spisujemy dwa. A zatem wyszła nam najmniejsza wspólna wielokrotność dla tych dwóch liczb. Zobaczcie, jaką dużą liczbą jest. dwa tysiące pięćset dwadzieścia. O ile tutaj pewnie byśmy znaleźli w pamięci jakoś tą liczbę, to tu już byłby zdecydowanie problem. I podobnie zrobimy z tą liczbą. Mamy szesnaście, rozłożymy na czynniki pierwsze I liczbę sto czterdzieści cztery też rozłożymy najpierw na czynniki pierwsze. I zaczynamy sobie. szesnaście podzieli się przez dwa, to jest osiem. osiem przez dwa to jest cztery. cztery przez dwa to jest dwa i dwa przez dwa to jest jeden. sto czterdzieści cztery jest parzyste, czyli też przez dwa. I to mam siedemdziesiąt dwa. siedemdziesiąt dwa na pewno na dwa i to jest trzydzieści sześć. To już rozpisywaliśmy to, a zatem możemy się tym posłużyć. trzydzieści sześć na dwa to jest osiemnaście, na dwa mamy dziewięć, przez trzy mamy trzy i trzy podzielić przez trzy jest jeden. Teraz skreślamy to, co mamy takie samo. dwa i dwa, dwa i dwa, dwa i dwa, jeszcze jedna dwójka i jeszcze jedna dwójka. Zobaczcie, że w tej mniejszej liczbie wykreśliliśmy wszystko. Zatem co zostało? Została tradycyjnie większa liczba do spisania, sto czterdzieści cztery, a ponieważ tu nie mamy nic, to przez nic nie mnożymy. Zatem liczba sto czterdzieści cztery jest najmniejszą wspólną wielokrotnością dla tych dwóch liczb, dla szesnastu i dla stu czterdziestu czterech.